Tragedia na S pięć pod Poznaniem. dwudziestodwulatek wyszedł z auta. Nie było szans na ratunek. Śmiertelny wypadek na drodze ekspresowej S pięć w rejonie miejscowości Trzek pod Poznaniem. Nie żyje dwudziestodwulatek, który na chwilę wyszedł z auta i został potrącony przez inny samochód. Śmiertelny wypadek na S pięć pod Poznaniem. W nocy z czwartku na piątek, dwadzieścia trzy dwudziesta czwarta zero pięć, na drodze ekspresowej S pięć w rejonie miejscowości Trzek pod Poznaniem doszło do śmiertelnego wypadku. Policjanci ustalili, że dwudziestodwuletni kierowca, który podróżował od Gniezna w kierunku Poznania, zatrzymał swój pojazd z powodu wydobywającego się spod maski zadymienia. Kiedy mężczyzna wyszedł z samochodu, aby sprawdzić, co się stało, został potrącony przez pojazd marki Opel Movano, którym podróżował pięćdziesięciopięciolatek. Na miejsce zadysponowano służby ratownicze. Nitka autostrady w kierunku Poznania została zablokowana. Wypadek na S pięć na wysokość miejscowości Trzek. Nie żyje dwudziestodwulatek. W wyniku potrącenia kierujący Renault poniósł śmierć na miejscu, przekazał M A U. Inspektor Andrzej Borowiak, rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Do wczesnych godzin porannych trasa S pięć w kierunku Poznania była zablokowana. Czynności prowadzili policjanci pod nadzorem prokuratora. Nocna tragedia na drodze. Nie wszystkich udało się uratować. Dwóch mężczyzn w wieku trzydziestu dziewięciu i pięćdziesięciu ośmiu lat zginęło w nocny z czwartku na piątek w wypadku pod Nidzicą, województwo warmińsko-mazurskie. Dwie kolejne osoby zostały przetransportowane do szpitali. Wypadek pod Nidzicą. Nie żyje dwóch mężczyzn. W nocy we wsi Pulko pod Nidzicą osobowy Volkswagen, którym podróżowały cztery osoby, uderzył w drzewo. Dyżurny Straży Pożarnej poinformował w piątek rano P A P, że na miejscu zginęło dwóch mężczyzn w wieku trzydziestu dziewięciu i pięćdziesięciu osiem, zaś dwie kolejne osoby w wieku dwudziestu dwóch i dwudziestu ośmiu lat trafiły do szpitala. Jedna z rannych osób w czasie udzielania jej pomocy medycznej była nieprzytomna. Przyczyny tragedii będzie ustalała policja. Do tragicznego wypadku pod Nidzicą doszło także we wtorek na drodze powiatowej między Kownatkami a Gardynami.
Osiemnastoletni kierowca, przemieszczając się w kierunku miejscowości Kownatki, zjechał na przeciwny pas ruchu i uderzył w jadące z naprzeciwka auto osobowe, którym kierowała trzydziestosześcioletnia kobieta. Na skutek poniesionych obrażeń, pomimo podjętej akcji reanimacyjnej, młody mężczyzna poniósł śmierć na miejscu, a kobieta została przetransportowana do szpitala w Działdowie.